Czy rok 2018 można zaliczyć do udanych? Zobaczmy. Wysłaliśmy ponad 420 tysięcy paczek. Przenieśliśmy się do nowego magazynu w 2 dni. Nie mieliśmy ani jednego dnia przestoju. W dzień po przeprowadzce wysłaliśmy 100% zamówionych paczek. Nasze paczki trafiły do każdego zakątka Polski. Wprowadziliśmy nowe technologie i zmiany w systemach ułatwiające i usprawniające obsługę klienta. Udzieliliśmy 440 tysiącom klientów pomocy telefonicznie, mailowo oraz w sklepie stacjonarnym, za co dostaliśmy ponad 80 tysięcy opinii, a artykuły z bazy porad odnotowały ponad 800 tysięcy odsłon. Nasze filmy na YouTube, jak naprawić i dbać o sprzęt AGD, mają ponad 10 milionów wyświetleń. Ilość części w naszym sklepie zwiększyła się do 13,5 miliona. Dziękujemy Wam za zaufanie i polecamy się na przyszłość.